Ja wiem, że do ciebie przyjdzie też dzień, który zbudzi w tobie moc. Wszystko, co dzieje się, jest tutaj prawdopodobnie po to, żebyś czuł to. Ja wiem, że do ciebie przyjdzie też dzień, który zbudzi w tobie moc. Wszystko, co dzieje się, jest tutaj prawdopodobnie po to, żebyś czuł to. Pytania zadawaj, bo do tego masz prawa, bo to nie taki dobry man, co nic od ciebie nie żąda. Wszystko, co ci mówię, mówię ci po to, byś poczuł, tylko od ciebie zależy, jak twoje życie wygląda.
A ile to możesz nagrywać?
Wy go znacie na pewno.
A ile to możesz nagrywać?
Kurwa, na Chylonii on był? Nie, taki tam jeden, ty go znasz.
Panie, panie, no grasz pan ni w pipę, ni w oko.
Winszujesz se pan coś?
No to se winszuję.
Weszła Dunia na drabinę, pokazała mandolinę. Józek myślał, że to skrzypce i podrapał ją po pipce. Ajaj, Dunia ma, Dunia zjewoczka maja. Ajaj, Dunia ma, Dunia zjewoczka maja. Weszła Dunia do obory, zobaczyła byka, pociągnęła go za jaja, dawaj byku mlika. Byk odwrócił się do ściany, zamiast mlika dał śmietany.
I razem to były piękne dni, po prostu piękne dni. Sam już niż zalęta cały świat. Nauczyłeś mnie powiać imię
Rowery bajery, aż opadł jak flak. Nie mogłem już dalej za chuja, skończona ruja.
Na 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 na.
Ale se kurwa polatałam już. Jak zwykle kurwa. No, ja nie, nie wiem kurwa, no nie wiem, tak jest kurwa zawsze, po prostu zawsze no. Zawsze. Człowiek se chce polatać normalnie, kurwa, nie wiem, żeby coś tu fajnie było, a nie, no nie da się, no po prostu kurwa zawsze coś, zawsze coś, no, zawsze kurwa coś.